Dowiedziało się dzięki temu orędziu kilku zasadniczych, o, o kilku zasadniczych fak, faktach.
Przepraszam pana bardzo. Będzie miał pan okazję po oświadczeniu, dobrze?
To jest lepszej, lepszej ilustracji,
Ojej, proszę poczekać, dobrze?
lepszej ilustracji.
To proszę, ale czy może pan się uspokoić? Czy, mo czy może pan się uspokoić i zaczekać chwilę?
Nie. Szanowni Państwo, widzimy dzisiaj wyraźnie, na czym polega, na czym polega tak zwana misja pisowskiej telewizji.